Witajcie kochani, co myśli, czuje, zamierza ta osoba, o której, o której myślicie, tak jak dla panów, tak jak dla pań, odmieńcie sobie tutaj swoją osobę. Wybierzcie kartę, która z Wami rezonuje. Ja zaczynam od opcji numer jeden, co ona myśli, czuje i zamierza. Ona wie, że coś się rozwaliło, coś się rozsypało, że już nie jest tak, jak powinno być. Trudno teraz będzie cokolwiek poskładać. Ta osoba zajmuje się sobą, pracą, uczy się nowych rzeczy. Natomiast bardzo mocne jest pomiędzy Wami połączenie i ta osoba nawet wyobraża sobie tutaj z Wami życie do końca życia. Bycie do końca życia, przepraszam. Jeżeli chodzi, co ona zrobi, no ona tak się czai, czy przyjść do Was, czy nie. Ona pokazuje, że jest bardzo silny, silna chemia, uczucie seksualne, więc tutaj bardzo fajnie się czujecie w łóżku. Ta osoba tęskni i pragnie, aby znowu mieć z Wami takie doznania seksualne. Co ta osoba zrobi? Um, ona wie, że zepsuła jakąś obietnicę pomiędzy Wami i dlatego zachowuje teraz ciszę. Um, układa sobie plan w głowie. Ona bardzo Was potrzebuje, inspiruje się w ogóle Wami, dużo się nauczyła przy Was. To jest też dobry strateg tutaj i, i faktycznie może przyjść jeszcze z przeprosinami lub z dogadaniem się w jakikolwiek sposób. Tutaj ona wie, że dużo się pomiędzy Wami wydarzyło. Były, były sprzeczki, były nieporozumienia, nie mogliście się w jakimś kontekście dogadać. Ta osoba mi się pokazała w karcie takiego singla, w karcie człowieka, który sam nie wie, czego chce, który nie umie sam swojego życia ogarnąć, a to dopiero ogarnąć drugiej osoby. To jest stricte karmiczna relacja i, i bardzo ciężka, natomiast pasja i pożądanie, nawet możecie być bliźniacze płomienie tutaj um, i mieć błogosławieństwo od góry. Możliwe, że będziecie też coś świętować e, i cieszyć się sobą, e, jeśli chodzi o, o fizyczny aspekt. Ta miłość jest prawdziwa, ta miłość jest naprawdę mocna. No ale no, nie jest chyba ta osoba jakby gotowa do założenia rodziny. Natomiast i tak widzę u Was nowy początek, czy to jest tą osobą, czy to jest tamtą, bo jeszcze widzę jedną osobę przy Was, tylko Wy się boicie wejść w nowy związek, w nową relację. Kochani, ja Was zostawiam z takim znakiem zapytania, dlatego że jest osoba bliska Waszemu sercu, ale jest mi pokazana nowa osoba.
I będziecie się tutaj obawiać wejść w nowe. Ja Wam nie powiem, co Wy macie zrobić, bo to wszystko tak naprawdę mm, zależy od, od osoby, tak? Ja mam czytania ogólne, jeżeli chcielibyście skonsultować się ze mną w sprawie prywatnej, to zapraszam serdecznie. Nie chcę tutaj nikogo ogólnie nakierowywać, bo każdy ma tam swoją osobę i każdy ma indywidualne uczucia. Zobaczmy, co ta karta, którą wybraliście, znaczy. Kochani, ta karta znaczy, że tutaj ktoś przyjdzie, spotkacie kogoś, kto będzie chciał z Wami nawiązać komunikację. Może to być osoba nowa, może to być osoba, którą już znacie, tak czy inaczej jest spotkanie pomiędzy Wami i w jakikolwiek sposób komunikacja, porozumienie. Ta osoba będzie Was widziała jako przepiękną, cudowną kobietę lub mężczyznę i możliwe, że coś będzie oferowała. Dla mnie ogólnie ta karta raczej sugeruje nową osobę, no ale też bym tutaj się nie zdziwiła, jakby stara osoba nawiązała z Wami znowu kontakt. Kochani, zobaczymy drugą opcję. O, przepraszam, to będzie na końcu. Druga opcja, druga relacja, kochani. I ja zobaczę teraz, co ta osoba myśli, czuje, zamierza w stosunku co do Was. Tu się ewidentnie coś zakończyło. Co ona myśli? Kochana, kochani, ona myśli o, o tym, żeby Wam coś zrekompensować. Ona będzie się starała, żeby Wam w jakiś sposób pomóc e, lub e, może przekaże Wam coś takiego e, w sposób fizyczny, co Was zadowoli. Na razie ta osoba jest na rozdrożu, więc jak nie ma drugiej osoby, kobiety lub mężczyzny, to osoba jest po prostu na rozdrożu i zastanawia się, co ma zrobić. W działaniach jest pokazane, że ta osoba Was odwiedzi, ta osoba będzie chciała się z Wami spotkać, możliwość zaoferowania uczuć miłości stałej, porozumienia, dogadania się i, i nawet jak jeszcze chwilę to będzie trwało, to ta osoba będzie pracowała nad tą relacją. Więc zakończenie to było stricte takie transformacyjne u Was i zakończone naprawdę fajną, bardzo fajnym związkiem. Jeżeli ta osoba się długo nie odzywa i wiecie, że ta osoba już i tak się już nie odezwie, to karty pokazują tutaj mi nowy związek, nową relację z osobą od Was starszą, z osobą bardziej dojrzałą, z bardzo przystojnym mężczyzną lub kobietą od trzydziestu pięciu do pięćdziesięciu lat.
Ta osoba będzie wiedziała, czego chce, będzie bardzo stanowcza, konkretna. I tutaj z tą osobą możecie i samotna przede wszystkim, tutaj nie ma żadnych trójkowych relacji i ta osoba będzie chciała z Wami tutaj stworzyć rodzinę. Tak to wygląda dla tutaj opcji numer dwa i zaraz zobaczymy. Kochani, czy to jest stara osoba, czy nowa się pojawi, to już Was obserwuje lub ma Was na oku. E, tutaj cały czas jesteście w, tak jakby w otoczeniu, dla tej osoby jesteście bardzo ważni, bardzo tacy wyjątkowi. Ta osoba nawet weźmie takie resztki od Was, żeby tylko się z Wami skontaktować. Więc tutaj cokolwiek byście nie zrobili, to ta osoba z przeszłości czy nowa, która się pojawi, chce z Wami, chciałaby z Wami coś, coś stworzyć, coś zacząć i pomóc Wam tak naprawdę w różnych aspektach Waszego życia. Więc kochani, tak to wygląda. Zapraszam na czytania prywatne. Może troszkę dzisiaj był taki chaos w kartach, ale to, to dlatego, że coś się skończyło i to są czytania indywidualne. I nie wiem, bo jak długo naprawdę nie macie kontaktu z tą osobą z przeszłości, to możliwe, że ja czytałam dla osoby nowej dla Was. Więc tutaj tak to się <laughs> dzisiaj ułożyło. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne i co Wam pasuje, to weźcie, co nie, to odrzućcie. Zawsze możecie przyjść do mnie na takie sesje jasnowidzenia. Wtedy możemy więcej wszystko zobaczyć. Kochani, pozdrawiam serdecznie, całuję Was tutaj gorąco i do następnego filmiku. Jasnowidz Anna.